Pomnik w Dolinie Śmierci w Fordonie, ten wielki symbol pamięci ofiar niemieckiej okupacji z lat czterdziestych, jest niezwykle ważny dla lokalnej historii Bydgoszczy, ale jednocześnie nieco dramatyczny w swoim stanie. Wyobraź sobie, ten potężny betonowy kolos, który miał być trwałym upamiętnieniem tragedii, stoi dziś jak smutny świadek czasu i zaniedbań.
Betonowe elementy pomnika popękały, niektóre fragmenty wydają się być na krawędzi zawalenia, a tablice, które miały trwać wiecznie, są podniszczone. Wszystko to sprawia, że pomnik wygląda niemal jak z filmu o apokalipsie, monumentalna struktura pochłonięta przez naturę i czas. Lokalni mieszkańcy od dawna narzekają na brak odpowiedniej opieki nad tym miejscem. Próbują przypominać władzom miejskim, że to miejsce nie tylko reprezentuje historię, ale jest też symbolem lokalnej tożsamości, a pomnik staje się coraz bardziej metaforą zapomnienia, nie tylko wobec tych, których upamiętnia, ale też wobec społecznych obowiązków. Czasem ktoś rzuci hasło, że może przydałaby się jakaś odnowa, ale na razie wydaje się, że brakuje konkretów i środków. W międzyczasie pomnik żyje swoim życiem i tworzy własną historię. Lokalne dzieciaki nadają mu swoje przydomki, czasem jest walącym się kolosem, czasem krzywym gigantem, a starsi mieszkańcy wspominają lepsze czasy, kiedy pomnik przyciągał tłumy na lokalne uroczystości.